Hejka wszystkim, witam was na kanale Zaczytana. Ja jestem Aurelia i dzisiaj zaraz z Oliwią. E, będziemy nagrywały kolejny turniej grupowy. Czekaj, właśnie, ja ci tutaj przygotowałam kartkę z tymi, żebyś zapisywała punkty.
Dobra.
E, będziemy nagrywały Whisper Challenge. E, niektórzy mogą wiedzieć, co to jest, niektórzy nie, dlatego od razu wytłumaczę. Będzie on polegał na tym, ogólnie jego się zazwyczaj powinno robić w trzy osoby, ale my, że mamy tylko siebie, to będziemy robiły dwie osoby, to też tak wyjdzie, no nie? E, mamy tutaj słuchawki i jedna z nas będzie miała słuchawki puszczone z muzyką i druga jej będzie mówiła y, tytuł książki pewnej i będziemy musiały odgadnąć, co to jest za książka. Y, dlatego tak, teraz będziemy zaczynały. Y, będziemy tylko robiły tak, że jeśli byśmy już nie zgad- zgadnęły po jakichś, nie wiem, trzydziestu próbach, to wtedy robimy stop i mówisz ten tytuł, który już po prostu wiesz, usłyszałaś.
Mhm.
Więc, więc tak, więc y, kto przegra, ten ma pierwsze słuchawki.
To... Dobra.
Papier, kamień, nożyce. Ty. Dobra. Przesuń się do mnie. Tylko tak głośno, żebyś mnie nie słyszała, no nie?
Czekaj. Czekaj, czekaj, czekaj.
Dobra, jest?
No jest.
Dobra. Słuchajcie, ja teraz będę <laughs> Oliwii mówiła tytuł, tylko... Dobra, przesuń się troszkę do mnie. Ale w tą stronę, o tak, o tak bliżej. I trochę tutaj. <laughs> Dobra.
Dobra, ści... Czekaj, Auri, ścisz trochę.
Dobra.
Jeszcze trochę.
Nie, bo mnie usłyszysz.
Ale to jest głośne.
Dom.
Co?
Dom.
Co?
Dom.
Nic nie słychać, tak głośno puściłaś.
O to chodzi! Dom.
Dom?
Sióstr.
Dom wśród ma- marnotrawnych. Słuch- słuchaj, jakie to głośne.
Marnotrawnych. No, dobra. Tak, dokładnie. Dom sióstr marnotrawnych. Oliwia, wpisz sobie trzy punkty. Tak, trzy, bo zgadłaś mi od razu. Dobra, e, zobaczymy, ile będzie rund, bo Oliwii to poszło strasznie szybko, a ja nie wiem, jak mi pójdzie. Tylko czekajcie. Ej, faktycznie te słuchawki tak fajnie wygłuszają. Ja sobie włączę moją ulubioną piosenkę ever. Tutaj e, macie reklamę.
A miała być play... Miała być playlista.
Dobra, ale ja sobie to puszczę. Dobra.
Ej.
Dobra.
Yy... Dobra. Gwiazd
Gwiazd naszych.
naszych wina.
Ty strasznie głośno to mówisz, gwiazd naszych wina.
No to ty masz cicho puszczone.
Co?
To ty masz za cicho puszczone.
Nie słyszę cię. Dobra, zgadłam. Zgadłam, moi drodzy.
No to ty ma- miałaś za cicho puszczone.
Nie, bo nie wiem. Dobra. Dawaj słuchaweczki. Mamy trzy trzy. Czy to tak powinno być?
Nic.
Chyba nie. Dobra.
O matko.
Okej. Stypendium.
Co?
Stypendium.
Co?
Czytaj mi z ust. Dwa, dwa słowa. Dwa słowa.
Nie dwa słowa.
Stypendium.
Ja słyszę stąd, jak jej gra. Stypendium. Stypendium.
<laughs> Nie słyszę cię.
Sy. Stypendium.
Dom?
Sy. S. S. S.
Co?
Litera. S. S. S.
Usta?
S. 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 Stypendium.
Co?
S.
Co?
S. S.
Co?
S.
Ty?
Stypendium.
Stypendium?
Pentagramu.
Pentagram?
Pentagramu.
Czekaj. Stypendium?
Stypendium. Pentagramu.
Czekaj. Mów.
P- pentagramu. Pa- pentagramu. Pentagramu.
Co?
Stypendium pentagramu. Stypendium.
Nie słyszę cię w ogóle.
O to chodzi. Stypendium. Stypendium. Dwa zdania, dwa słowa.
Dwa słowa.
Stypendium.
Stypendium.
Pentagramu.
Nie słychać nic.
Pentagramu.
Co?
Pierwsze zdanie stypendium.
Co?
Są dwa zdania. Jedno zdanie to jest stypendium. Dwa słowa. Dwa słowa.
Dwa słowa.
Stypendium.
Stypendium.
Pentagramu.
Co?
Pentagramu.
Co?
Pentagramu.
Co? No powiedz!
<laughs> Pentagramu.
<laughs> Co?
Czytaj mi z ust. Czytaj. Pentagramu.
Co?
Pentagramu.
Nie słyszę cię.
Dobra. Dobra. Czekaj, wyłączmy.
To jest takie, patrz, jakie, to jest takie głośne, że nic nie słychać.
Dobra. Co, dobra. E, co zrozumiałaś?
Stypendium pentagram.
No ale blisko, pentagramu. Stypendium pentagramu. Pentagramu.
No kurde.
Dobra, ja bym ci zaliczyła dwa punkty.
Dobra.
Dobra, ogólnie to nam dobrze idzie. Ale wiesz, że ty nie musisz dawać jakiegoś... Ty- Wiesz, ty możesz jakiś tytuł, który znasz z TikToka czy coś. Nie musi być taki, który mam na półce, bo ja jednak mogę łatwo zgadnąć taki tytuł, no nie?
Mhm.
Ale dobra, na razie nam dobrze idzie. Oliwia, czy masz jakiś żart dla naszych e, oglądających pomiędzy e, tymi?
Mm.
A ja mam. E, przechodził, e, student sia- siadł na krześle i dobrze mu się złożyło. Dobra. Oliwia, twoja kolej, czekaj.
Dobra.
Dobra.
Cztery słowa.
Cztery zdania.
Słowa.
Cztery.
Tak. Grzecz.
Cztery słowa.
Tak. Grzeczni.
Sy.
Grzeczni.
Ale to głośno. Pierwsze zdanie mi powiedz.
Grzeczni.
Co?
Grzeczni.
Wyż... Gło...
Grzeczni.
Daj głowę wyżej.
Grzeczni. Grzeczni.
Styp.
<laughs> Grzeczni.
Kukurydza. <laughs> Dobra. Dobra, czekaj, bo mi się muzyka kończy. A nie. Dobra, mów.
Grzeczni. Grzeczni.
Gry.
Grzeczni.
It. Czekaj, muzyka mi się skończyła.
Nie ma tu u ciebie na półce tego. Grzeczni.
Czekaj, bo mi się jakaś reklama włączyła.
Grzeczni. Grzeczni.
Grzeczni.
Chłopcy.
Chłopcy.
Nie kradną.
Nie.
Kradną.
Kradną.
Staniku.
Staników.
Dobrze.
Dobra.
Teraz ci za głośno powiedziałam.
Bardzo możliwe.
Bo ty mi, zaci- ty mi mówiłaś tak. I nic nie było słychać.
No nie właśnie, bo oni słyszeli.
A jeszcze, ale jak ty właśnie dałaś tą e, jeszcze Oliwię Rodrigo, jak dałaś tą Oliwię Rodrigo, to nie było nic słychać.
Patrz bardziej w tą stronę. No. Dobra.
Ma
Dobra, wpisała, wpisałaś mi ile? Nie, ja mam Oliwia dwa punkty, bo ja długo nie mogłam zgadnąć.
trzy słowa. Cztery.
<laughs> No, cztery. Dobra. Niewidzialne.
Hm?
Niewidzialne.
Co?
Niewidzialne.
Lato?
Patrz tutaj na mnie. Niewidzialne.
Co?
Niewidzialne.
Niewidzialne? Życie Adileru?
Słuchajcie, ja chyba po prostu muszę dawać jakieś piosenki, które... Znaczy, tytuły książek, które nie są z mojej biblioteczki, bo ona to łatwo zgaduje.
Ej! Nie!
Tak. Dobra, idziemy na równi, moi drodzy. trzy, dwa. Y, mamy na razie równo punktów. Jeszcze jakby nie sprawdzimy. Chodź tutaj bliżej mnie, żeby cię ludzie <laughs> widzieli. Dobra, włącz mi piosenkę.
No to tak nogi rozkładasz.
Włącz mi piosenkę.
Czekaj, muszę popatrzeć.
Włącz mi piosenkę. Dwa słowa.
Mhm. Kraina.
Las.
Kraina.
Tajemnic.
Nie. Kraina.
Co?
Kraina.
Ale ty jakoś, jakoś tak robisz, ty mi nie mówisz to.
Kraina.
La, nie.
Kraina.
Las?
Nie. Kraina. Kraina.
Jeszcze raz.
Kraina.
Lalka. No dobra.
Kraina.
Las.
Kraina. Kraina.
Las.
Kraina!
Lata. Lato.
Nie. Kraina. Kraina. Kraina.
Kraina.
Co?
<laughs> Mówię ci najgłośniej. Kra...
Mów, powiedz. Dwa słowa. Pierwsze mi powiedz.
Kraina.
Coś się słyszę, ale nie słyszę, no nie?
Kraina.
Maska.
Kraina.
Daj, powiedz mi pierwsze słowo.
Kraina.
Kraina. Tak, tak, tak głośno to powiedziałaś.
Syren.
Kraina syren.
Tak, bo ty byś inaczej nie usłyszała. Ja ci mam...
Stara, ty się tak wydarłaś.
No bo inaczej byś nie usłyszała.
No ale o to chodzi, ja mam nie słyszeć. Słuchawki dla ciebie. Dobra, słuchajcie, trzeba jej wymyślić coś tak mocnego, żeby nie wiedziała, co to jest.
O ty! Ej, ścisz to trochę.
Dobra. Czekajcie, trzeba coś wymyślić. Co by jej tutaj dać? Dziewczyny.
Powiedz ile słów!
Trzy słowa.
Trzy. No, mów.
Dziewczyny.
Dziewczyny.
Którymi? Muzyka ci się skończyła!
Nie, dziewczyny.
Którymi?
Które?
Którymi?
Tulipa. <laughs> Co?
Którymi? Którymi?
Co?
Którymi?
Dziew- dziewczyny.
Którymi?
Co?
Którymi? Patrz mi z ust, czytaj mi z ust. Którymi?
Co?
Którymi?
Ust?
Którymi? Dziewczyny, którymi byłam. Dziewczyny.
Co ty mówisz?
Dziewczyny.
Dziewczyny.
Którymi byłam.
Spowolnij! Ty mówisz...
Dziewczyny.
Dziewczyny.
Którymi?
Których?
Którymi?
Co?
Blisko, blisko jesteś. Którymi?
Co?
Którymi?
Dziewczyny, którymi?
Byłam.
Byłam.
Koniec.
Dziewczyny, którymi byłam.
Mhm. <laughs> No, więc moi drodzy, Oliwia jest całkiem dobra w to, szczerze mówiąc. Weź wyłącz muzykę, żeby nam YouTube nie zbanował.
Dziewczyny, którymi?
Byłam. Dobra. Maj kolej, moi drodzy.
Czekaj.
Ale bardzo dobrze nam idzie, szczerze mówiąc, myślałam, że nam pójdzie gorzej. Serio, nie wiedziałam, że jesteśmy w to aż tak dobre, moi drodzy. Dobra, możesz mówić.
Smakowite.
Ile zdań? Dwa.
Smakowite. Smakowite.
Smakowite! Smakowite przestępstwa!
Za łatwe.
No, znaczy po prostu, nie wiem. Ale ja mam trzy punkty. Dobra. Oliwia? Ja wiem, co jej dam. Ja jej te, dam ci teraz takiego hardcora ogólnie.
A ja ci łatwe daję, a ty mi...
Ale nie musisz mi dawać prostych. No dobra, może dam ci coś prostszego. Dobra, wiem, dobra, dam jej coś innego, to nie będzie tak trudne, ale dam jej coś troszeczkę też skomplikowane. Dobra, włączam ci.
Dom.
Których?
Dom.
Ha?
Dom.
Dom?
Nad.
Co?
Nad.
A ile słów?
Cztery.
Dom.
Nad.
Teraz.
Nad.
Naszych.
Nad.
Co?
<laughs> O, tutaj trochę patrz. Nad. Nad.
Co?
Dom.
Dom.
Nad.
Naszych.
Nad.
Co?
Nad.
Dom mojego taty. <laughs>
<laughs> Nie. Dom.
Dom.
Nad.
Naszych.
Nad. N. A. D. Nad. Nad. Nad.
My.
N.
Ty.
N.
Nie?
N. N, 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 N. <laughs>
<laughs> No co?
Dom.
Dom.
Nad.
Mojej.
Nad.
Nadi.
Nad.
Co?
Nad.
Nady? N- dom Nady?
Nad. Nie. <laughs> Bez y.
Dom.
Nad.
Co?
Dom. Nad.
Naszych.
Dom.
Dom.
Nad.
Nady.
Bez i. Bez i. To i skreślamy.
Co?
Dom.
Dom.
Nad.
Nady.
Nad.
Nad.
Błękitnym.
Błękitnym niebem. Tak jak mi się piosenka skończyła.
Ale była blisko strasznie. Znaczy, dalej jest blisko, no nie?
Dom nad błękitnym.
Tak, jeszcze ci ostatnie zdanie.
No, już się...
Już masz piosenkę? Morzem.
Dom nad błękitnym morzem.
Mhm. Ładnie jej poszło. Możesz ściągnąć y, te słuchawki. Dobra, dwa punkty. Bardzo ładnie ci poszło. Dobra. <laughs> Dobra, dawaj słuchawki. Teraz, o, przepraszam cię.
O.
Teraz lecimy ze mną. Ej, Eldorado leci! Zarąbista piosenka. Dobra.
Fighting.
Czekaj, muszę podgłosić sobie trochę. Dobra, teraz. Ile zdań? Ile słów? Cztery.
Fighting. Fighting.
Kwiatek.
Fighting.
Lato.
Fighting.
Dawaj głowę wyżej.
Fighting.
Co?
Fighting. Fighting.
Wojna.
Fi- fi- fighting. Fighting.
Kwiaty.
Jakie kwiaty? Fighting back to us.
<laughs> What?
Fighting.
Kwiaty.
Jakie kwiaty? Fighting.
Kwiaty.
Nie! Fighting. Fighting.
Wady.
Fighting.
Fakt?
Fighting.
Mów. Dawaj.
Fighting. Fighting.
Frajdy?
Faj... Blisko. Fa...
Blisko?
Blisko było. No.
Dobra.
Nie, czekaj.
Czekaj, muszę podgłosić troszkę. Dobra, nie podgłaszam, okej.
Fighting.
Wady.
Fighting.
Fale.
Fighting.
Fala.
Fighting.
Fajki. <laughs> Dobra, mów.
Fighting.
Mów.
Fighting.
Kwiaty.
Fighting.
Filmy.
Nie. Fighting.
Wady.
Fighting. Fighting. Fighting.
Funny fast! Nie. Nie, bo to ma cztery... To...
Fa...
Iten was.
Fighting.
Co?
Fighting.
Panic.
Fighting.
Fighting.
Back. Back.
Mamy jakiś fighting?
Nie ma!
Nie wiedziałam, dobra. Fighting. Back to us.
Back. Ej! Nie, od, jed,
A nie, wiecie czemu nie? Ja tam nic nie zobaczyłam.
jeden i pół.
Ale nie wie... <laughs> Dobra, ale nie wiecie co? Ja zobacz... Ja nie, nie zobaczyłam tam nic, tylko Oliwia tam patrzyła i miałam taki... Ja pamiętałam, jakie tam, są tam książki.
Mogę sobie patrzeć na książki.
<laughs> Moje fajki są najlepsze, no nie? <laughs> Dobra, teraz lecimy dla Oliwii z hardcorem i mm, słuchajcie, ja Oliwii daję hardcory, bo niektórzy mogą... Ej, wzięła się na siostrę. Y, słuchajcie, moi drodzy, po prostu Oliwia jest tu bardzo dobra, no nie? I trzeba ją przetestować.
Trzy słowa.
Sześć.
Na gwiazd.
Sześć.
Gwiazd.
Sześć.
Co?
Sześć.
Ty?
Sześć.
Sześć?
Szkarłatnych
Szkarłatnych łabędzi?
żurawi.
Żurawi. Sześć szkarłatnych żurawi?
What? No? Ty jesteś to... Ej, czemu ona jest to taka dobra?
No bo są twoje tytuły.
Dobra, robimy jeszcze jakieś trzy rundki i kończymy powoli. Dobra. I, i ty jesteś to bardzo dobra, Oliwia. <laughs> Dobra, moi drodzy.
Eee, czekaj.
Patrz, ślady brzeg, wszyscy. Dwa słowa.
Tak. Cuda.
Czekaj, bo mi się muzyka chyba kończy.
Czekajcie, bo mi się muzyka skończyła. Dawaj, ale dobry kawałek.
Czekaj, muszę sobie potem przesłuchać.
Dobra.
Um, cuda.
Sztuka.
Cuda.
Kłam.
Cuda.
Słówka. Słówka.
Nie.
Nie patrz tam, bo ja...
Cuda.
Sztuka.
Cuda.
Słuch.
Cuda.
Sługa.
Blisko. Cuda. Cuda.
Słucha.
Cuda.
Cuda.
Wianki.
Wianki. Dobra, dwa i pół, no.
Dwa i pół?
Dwa i pół chyba będzie najlepszym wynikiem. Ale Oliwia, jaki będzie miała? Będziesz miała świetny kawałek na, na uszach. Ale czekajcie, ja jej teraz muszę coś wymyślić, bo Oliwia jest bardzo dobra.
A.
Nie patrz, nie, nie patrz.
Czekaj, skończył.
Dobra, mam, moi drodzy.
Czekaj. No. Dwa słowa.
Dwa słowa. Pod,
Muchomory?
pod, pod, pod,
Co? Noc? Złodziejski?
pod.
Fur?
Oliwia, to, że tam patrzyłam, nie oznacza, że stamtąd mam. Pod, pod,
Co? Mój?
pod,
Co? <laughs>
pod,
Mów głośniej.
pod,
Mój?
pod,
Mod?
pod,
Co?
pod,
Boy?
<laughs> pod, pod, pod,
<laughs> Co? Bój? Pod?
kluczem, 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 pod
Żurawiem? Pod? Czym? Pod?
kluczem.
Kluczem? Tak! Pod kluczem?
Pełne zdanie powiedz. Mhm. Autorka Ruth Ware. Dobra, ile ci dajemy? Dwa i pół chyba, no nie?
No.
Dobra, to robimy jeszcze...
A czemu dwa i pół?
Bo... Bo nie wiem, bo nie zgadza się od razu. Dobra.
<laughs> Hej.
Dobra, teraz ja i kończymy, dobra? I potem policzymy punkty.
Dobra. E, czekaj.
Dobra, dawaj.
Zaraz wracam.
Aha. Póki Oliwki nie ma, mam pytanko, czy będziecie na warszawskich targach książki? Bo ja będę najprawdopodobniej. Taka ciekawostka dla was, Oliwka już wróciła, więc możemy kończyć challenge.
Trzy słowa.
Trzy słowa.
Morderstwo.
Chodź trochę bliżej.
Morderstwo.
Pod powłoką?
Tak, po jaką podłogą? <laughs> Morderstwo. <coughs> Morderstwo.
Morderstwo. Morderstwo.
Zabić. Czekaj, bo mi się muzyka skończyła. Ej, ale to... U... Dobra, czekaj, jeszcze nie. To u niej to jedno słowo brzmi jak dwa zdania, jak ja czytam jej z ust, no nie? Dobra, już.
Morderstwo. Morderstwo.
Ej, ja mam w głowie tylko prostacja.
Morderstwo.
Jeszcze raz.
Morderstwo. Morderstwo.
Co?
Morderstwo.
Poległam?
Morderstwo.
Ej, to jest naj, najgorsze.
Morderstwo.
Potańcówka?
Morderstwo.
Podkar... Nie.
Morderstwo. Morderstwo.
Bolesław.
Morderstwo. Morderstwo.
Bor...
Morderstwo.
Morderstwo.
Na.
Tak?
Da i.
Morderstwo. Te, teraz drugie.
Na. Na.
Nad?
Na plebanii.
Czekaj, to coś od Christie. Ty masz dwie Christie. Czekaj. Morderstwo.
Na
Nad? Na.
plebanii.
Na czym?
Plebanii. Morderstwo na plebanii.
Pod.
Morder.
Morderstwo na...
Plebanii.
Plebanii! Ej, dobra!
Jeden i pół.
Ej, szczerze, moi drodzy, gdybym nie znała e, książek Christie, to bym nigdy nie zgadła, że to jest plebania. Dobra. E, i... Czemu ty mi dałaś jeden i pół? Dwa!
Bo nie, bo tyle zgadywałaś.
Dwa! Ej, co ty gadasz? Ty też tak długo zgaduj.
Nie, morderstwo na plebanii. Morde...
Dwa. Wpisz mi dwa. Dobra, moi drodzy. E, teraz, Oliwia, możesz podliczyć punkty?
Mogę.
Dobrze. To jak Oliwia podliczy, to do was wracamy. Bardzo przykro mi się do tego przyznawać, ale wydaje mi się, że Oliwia wygrała, bo... Bo e, ona była na mnie strasznie brutalna i mi zapisywała strasznie mało punktów, a jednak starałam się być dobrą siostrą i zapisywałam trochę punktów.
Tak, na pewno.
Aha. Wiecie co?
Tu się, tu się nad tobą ulitowałam, ci dam dwa.
Jeśli Oliwia e, nie będzie, jeśli YouTube przez Oliwię nam nie usunie komentarzy, to weźcie napiszcie. Tak.
Dobra, daję ci to dwa i pół, żebyś nie dramatyzowała.
Nie no, dwa już daj, bo na dwa i pół nie było aż tak dobrze. Jeśli YouTube nie usunie komentarzy, bo jest Oliwka, to weźcie napiszcie, czy punktacja jest waszym zdaniem uczciwa. I nie wiem. I weźcie coś tam napiszcie, bo zawsze wiecie, że ja lubię bardzo czytać od was komentarze. Ile ty to będziesz podliczała?
Daj mi się skupić.
Dobra, moi drodzy, po sprawdzeniu punktacji jedna z nas przegrała o dwa punkty. I kto przegrał?
Aurelia.
Ale
O dwa punkty to mało.
No, niby tak. E, Oliwia miała osiemnaście punktów, ja miałam szesnaście. Gratulacje. Jesteś dobrą osobą do robienia turniejów z tobą, bo <laughs> to jest naprawdę świetna zabawa. I jeszcze świetniejsza będzie przy montowaniu tego filmu na pewno. I tak, moi drodzy, mam nadzieję, że ten film wam się podobał, że lubicie turnieje z Oliwią, bo wiem, że wiele z was czekało. I my się będziemy z wami żegnały.
Nie, czekaj, jeszcze przepraszam, że tak chrząkam.
Czo?
<laughs> Chrząkam.
Chrząkam. Ja to utnę jak coś, ale możesz mówić.
Ale jestem, ale jestem chora.
No tak, Oliwia ma antybiotyk. Na dziesięć dni!
Mam, mam, czekaj, an, y, anginę.
Dokładnie, dobrze. Moi drodzy, tym pozytywnym akcentem będziemy się z wami żegnać. Życzymy wam miłego dnia bądź nocy. Trzymajcie się.
Cześć!
Cześć!